Jeździectwo to taka przestrzeń nowoczesna kulturowo.
Dużo entuzjazmu.
Sukcesy.
Trzeba zmiany zauważać, nie bać się ich.
Powstała jakaś idea, jakiś plan.
Jeździectwo, żeby w tych mediach bardzo mocno zaistniało.
Trzeba nowemu zarządowi dać szansę.
Musimy porozmawiać o naszym tu, teraz.
Zjazd delegatów Polskiego Związku Jeździeckiego, czyli wszystkich wojewódzkich związków jeździeckich, plus zaproszeni goście.
Doceniono starania polskiej młodzieży. Trzeba o nich zadbać dzisiaj, żeby w przyszłości można się cieszyć dalej z ich sukcesu.
Zostałem pierwszy raz wyróżniony na takim zjeździe. Jest to dla mnie duże też przeżycie, poznanie dużo osób, których nie miałem wcześniej przyjemności poznać, a no jest to jakiś jednak przyjemność poznać osoby, które mają duży wpływ w jeździectwie.
Mam półkę specjalną na różne najważniejsze moje nagrody w życiu i właśnie na tej półce będę trzymać.
Patrzę w przyszłość optymistycznie, zarówno jeżeli idzie o popularność jeździectwa, rozwój jeździectwa również rekreacyjnego, turystycznego, również na sport patrzę z większym optymizmem niż rok temu i to nawet w horyzoncie najbliższej olimpiady.
Są miłośnicy jeździectwa, ale to trzeba dużo poświęcić, codziennie godzinę, półtorej z koniem się bawić. Trzeba konie kochać, koło nich chodzić, mówić do nich.
Naszym zawodnikom potrzeba spokoju. Spokoju w sensie przygotowania koni. Bez pośpiechu, to jest sport. Od dawna jest znane powiedzenie, że pośpiech jest tylko potrzebny przy łapaniu pcheł. Natomiast w jeździectwie to jest ostatnia rzecz, która może przynieść jakieś pozytywne efekty.
Chciałbym więcej wiadomości w mediach o jeździectwie, bo mimo wszystko mamy trochę wyników.
Dzisiaj bez mediów nie istniejemy.
Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze tworzenia wizerunku Związku Jeździeckiego takiego na miarę XXI wieku.
Polski Związek Jeździecki przygotował nową narrację o jeździectwie, ponieważ wdrażając przyjętą strategię przez nowy zarząd, wychodzimy do mediów mainstreamowych.
Na pewno oglądalność będzie ogromna.
Będzie się dużo działo.
O konia trzeba dbać więcej jak o kobietkę.